Co się stało z zakonem krzyżackim? Oczywiście wiele osób uważa, że ten zakon krzyżacki właściwie przestał istnieć, czy to po bitwie pod Grunwaldem w tysiąc czterysta dziesiątym roku, czy też po hołdzie pruskim w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku. Ale było troszkę inaczej. Zacznijmy od tego, że w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku, kiedy miał miejsce hołd pruski, ta część, największa część zakonu krzyżackiego, to państwo zakonu krzyżackiego, z którym walczyliśmy przez kilkaset lat, zostało, mm, przestało istnieć. Zamieniło się w państwo świeckie, a członkowie zakonu stali się zwykłymi ludźmi. No może nie takimi zwykłymi, tylko rycerzami, najwyższymi urzędnikami, szlachtą. Od teraz mieliśmy lennika, Prusy zakonne. Oczywiście to państwo stało się luterańskie i w tym miejscu świata, w tym nam najbliższym, zakon krzyżacki przestaje istnieć. Jeśli chodzi natomiast o inflancką część zakonu, dokonała ona sekularyzacji w tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Stała się luterańska i stała się oczywiście świecka. No, sekularyzacja. Ale zakon nie został nigdy w sposób oficjalny rozwiązany. Nie miało to miejsca, tak jak na przykład w przypadku templariuszy, gdzie ten zakon został rozwiązany przez papieża, a zakon krzyżacki nigdy tego z nim nie zrobiono. Pozostały domy zakonne w Rzeszy Niemieckiej. Siedziba władz przeniesiona została do Mergentheim. Część braci pozostała katolikami, część zaczęła wyznawać inne, można powiedzieć, powstałe po reformacji odłamy chrześcijaństwa. Kalwinizm, luteranizm. I tak przez te kilka kolejnych wieków zakon krzyżacki funkcjonował. Pamiętajmy, że wielki mistrz był cały, zawsze musiał być katolikiem. Na początku dziewiętnastego wieku przeniesienie siedziby do Wiednia. Wtedy też był okres, kiedy zakon przestał być ekumeniczny, a stał się zgromadzeniem katolickim. Jednak dziewiętnasty wiek to też bardzo duże zmiany w zakonie krzyżackim, ponieważ jest to powrót do działania charytatywnego, do pracy w szpitalach, do pomagania biednym, do powrócenia do tego, co setki lat wcześniej ten zakon w rzeczywistości robił. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty to koniec charakteru rycerskiego. Teraz, w chwili obecnej, zakon nadal funkcjonuje. Mamy za-, braci zakonnych, księży, oblatów, siostry zakonne i familiarów. Ten zakon krzyżacki, z którym można powiedzieć przez wiele lat walczyliśmy, którego pokonywaliśmy, w końcu spowodowaliśmy, że Jego większa część stała się naszym lennikiem, nadal funkcjonuje. Ale oczywiście to nie jest ten zakon, z którym walczyliśmy, to jest zwykły zakon, który jest o wiele, wiele bardziej podobny do tego, tak jak powiedziałem, od czego zaczynał. Oni służą ludziom, prowadzą działalność charytatywną, pomagają w szpitalach i wcale nie są to ludzie z mieczami, którzy tylko czyhają, żeby podbić jakiś nowy teren. Więc zakon krzyżacki cały czas istnieje. Przeszedł przez te klęski, porażki w strasznym stanie. Można powiedzieć, że właściwie przestał istnieć w takim znaczeniu, w jakim można go odbierać, ale nadal istnieje, nadal go spotykamy i nadal można powiedzieć, że po tych wielu, wielu latach istnieje zakon krzyżacki. Dziękuję za uwagę, uwagę. Zapraszam ponownie.